V-dolce Fortnite za darmo. W tym materiale odpowiem Ci, dlaczego nie otrzymałeś 1000 V-dolców, powiem Ci, co musisz zrobić, żeby otrzymać te 1000 V-dolców i ten materiał jest uzupełnieniem poprzedniego materiału, który był właśnie jakoś 2 dni temu. Dlaczego? Już Wam tłumaczę, dlaczego nagrywam. Dlatego, iż od po prostu tamtego materiału mam straszne, ale to spam na live'ach, w komentarzach, dlaczego nie dostałeś V-dolców, pomimo tego, że kupiłeś lam, że coś tam. W tym materiale wytłumaczę Ci, co zrobić, żebyś te V-dolce dostał, co zrobić, jeśli nie dostałeś tych V-dolców, także obejrzyj koniecznie ten materiał, bo myślę, że Ci po prostu to pomoże i na pewno będzie to lepsze właśnie niż pisanie w komentarzach czy coś, no po prostu tutaj wszystko postaram się wyjaśnić. Pamiętaj jeszcze, jeśli Ci pomogłem, to możesz oczywiście zostawić subika na kanale, będę mega, mega, mega Ci wdzięczny. No i taka prośba ode mnie, na przykład zarobione V-dolce, jeśli pomogłem Ci właśnie je odebrać czy coś, to po prostu możesz wydać z kodzikiem SayKamstar, będę Ci mega, mega wdzięczny, także wpisz kodzik SayKamstar do sklepu, który jest tutaj pode mną. Dobra, generalnie czemu tych V-dolców nie dostaliście, o co z tym chodzi? Strasznie dużo osób dostało właśnie V-dolce za ratowanie świata dotyczące właśnie poprzedniego materiału. Tam właśnie mówiłem, że prawdopodobnie jeśli kupiliście kiedykolwiek jakąś tam lamę w Fortnite, to prawdopodobnie powinniście otrzymać 1000 V-dolców za darmo. I faktycznie te V-dolce właśnie gracze otrzymywali, ja otrzymałem, sąsiad właśnie mój Baksio też otrzymał, bardzo, ale to bardzo duża ilość osób też otrzymała, co można zobaczyć właśnie nawet w komentarzach pod poprzednim filmem. Jednak część osób właśnie nie dostała tych V-dolczyków. No i dlaczego tak się stało? Już tłumaczę. Z tego, co się dowiedziałem, tutaj z Twittera STW News, czyli Save the World News, czyli po prostu z trybu jakby ratowania świata Fortnite'owego, z takiego fanpage'a twitterowego, znaczy fanpage'a z profilu twitterowego, no to tam napisał właśnie prowadzący, że osoby, które jakby ukończyły tutorial przed 25 stycznia 2019 roku, na pewno dostaną V-dolce. Tutaj jest taki problem niestety, że oficjalnie nie mamy nigdzie powiedziane właśnie, kto jakby te V-dolce otrzyma, tylko Epic Games powiedziała jakby, że ta zmiana dotyczy tutaj tylko Stanów Zjednoczonych, czyli właśnie USA, ale po prostu daje wszystkim te V-dolce. Tutaj jednak, żeby do tych V-dolców się zakwalifikować, nikt właśnie nie wiedział jakby, co trzeba było zrobić. No tutaj większość graczy zakłada, że po prostu trzeba było kupić na lamę kiedyś tą starą taką, co była v-dolce, czy coś w tym stylu. W tym momencie powiem wam, że dalej tego nie wiadomo na 100%, jednak tak właśnie tutaj jakby drogą dedukcji gracze doszli, że po prostu jeśli ktoś ukończył ratowanie świata, jakby tutorial w ratowaniu świata przed 25 stycznia 2019 roku, to na 100% powinien dostać właśnie V-dolce, 1000 V-dolców, także to z tego, co sprawdzałem tam w komentarzach na Twitterze, zgadza się. No i ludzie generalnie To potwierdzają, także wydaje mi się, że nie jest to żaden fake, tylko faktycznie tak może być. Dlaczego jest z tym taki problem? Dlatego, że Epic Games nie wydało nigdzie oświadczenia, przynajmniej ja nie znalazłem, nie wiem, być może źle szukałem, ale właśnie nie widziałem żadnego tam jakby oświadczenia, dokładnie kto ma te V-dolce otrzymać, jaki tam jest ten próg, żeby to dostać, także niestety z tego troszeczkę takie zamieszanie wynika, no ale niestety to nie jest jakby nasza wina, także to wygląda następująco. No i teraz zapewne zapytacie, Kamstar, ale ja na przykład nie wiem, kiedy kupiłem to ratowanie, kiedy na przykład zrobiłem ten tutorial. Już Ci tłumaczę, jak to sprawdzić. Generalnie z tego, co właśnie zauważyłem, możesz normalnie sprawdzić sobie, kiedy kupiłeś ratowanie świata i dzięki temu będziesz wiedział po prostu, kiedy mniej więcej ukończyłeś tutorial. Oczywiście jeśli robiłeś go od razu po zakupieniu. Także możesz sobie sprawdzić, w jaki sposób. Musisz sobie wbić na stronę Fortnite'a i tam w zakupach konta będziesz miał po zalogowaniu, czyli wbijasz na Epic Games, logujesz się, no i po prostu sobie sprawdzasz historię swoich zakupów i tam prawdopodobnie właśnie będziesz miał, że kupiłeś na przykład właśnie edycję podstawową, na przykład rozszerzoną trybu ratowania świata i dokładną datę. Wtedy sprawdzasz, czy jest to właśnie przed 25 stycznia 2019 roku. Jeśli jest, no to po prostu powinieneś dostać V-dolce. Oczywiście jeśli zrobiłeś ten tutorial, zakładam tutaj, że po prostu jeśli kupiłeś przed, no to zrobiłeś od razu na przykład ten tutorial, że od razu poszedłeś to grać. Jeśli tak nie było, no to niestety nie mam pojęcia, jak to sprawdzić. No i też informacja, że jeśli gracie na konsolach, to też normalnie powinniście móc to sprawdzić. Tutaj wam niestety nie powiem, gdzie to dokładnie jest, też w jakiejś historii zakupów, bo widziałem screeny graczy, jak to pokazują, aczkolwiek no ja nie mam konsoli, także nie powiem wam dokładnie, gdzie musicie wejść. Być może też jest na koncie Epic Games, być może nie, nie mam pojęcia, także to już musicie sami sprawdzić, jak to na przykład na PlayStation i Xbox jest, ale na pewno można to sprawdzić na stronce, także ogarnijcie sobie na stronce, czy właśnie przed tym jak 25 stycznia 2019 mieliście to ratowanie, no bo jeśli mieliście później, to wasze szanse jakby na otrzymanie według tych informacji, które STW News przekazuje nam, no to po prostu maleją do zera i wtedy teoretycznie nie powinniście nic dostać. Także możecie napisać, czy jest to sprawdzone, czy wy właśnie tak mieliście, ale tak jak mówię, nie spotkałem żadnego komentarza, który by to negował i faktycznie gracze, którzy mieli później to ratowanie, pisali, że nie otrzymali tych V-dolców, no i być może jest to po prostu prawda. No i teraz przejdziemy do drugiego etapu, czyli Kamstar. Co zrobić, bo ja generalnie na przykład właśnie mam to ratowanie, kupiłem tam przed tym, no i nie dostałem tych V-dolców. Jest właśnie dużo takich na przykład też komentarzy, czy Kamstar tam dokładnie tego i tego kupiłem, sierpnia, czy tam któregoś dnia, no i tych V-dolców nie mam. Już Ci mówię, jeśli sprawdziłeś, że na pewno masz przed tym 25 stycznia, to po prostu poczekaj parę dni. Dlaczego? Dlatego, że z tego co patrzyłem, dużo graczy jeszcze generalnie miało tak, że dostawało co jakiś czas te V-dolce i z tego Co wiem, gracze cały czas otrzymują te V-dolce, także prawdopodobnie Epic Games jeszcze nie rozdało wszystkim V-dolców. Ja na przykład tutaj przyznam, że właśnie ratowanie świata miałem już bardzo, ale to bardzo dawno temu, także być może dlatego ja dostałem troszeczkę wcześniej, na przykład Baksio też dostał dużo wcześniej, no i być może jest to po prostu, kiedy tam kupiliście coś, Epic Games może cały czas rozdawać te V-dolce, także jeśli nie masz V-dolców, a jesteś pewny, że wszystko jest ok, poczekaj, tak myślę spokojnie, tam może nawet do poniedziałku i powinieneś dostać. Jeśli wszystko jest dobrze, to powinieneś dostać te V-dolce, no ale jeszcze mówimy sobie temat, co zrobić, jeśli wszystko masz ok według Ciebie, że właśnie wszystko się kwalifikuje, poczekałeś, nie wiem, te 3-4 dni, czy tam parę dni, no i wciąż nie masz tych V-dolców. W takim wypadku polecam Ci zrobić następującą rzecz. Napisz po prostu do Epic Games. Dlaczego? Dlatego, że tak jak właśnie wcześniej mówiłem w poprzednich filmach, Epic Games ma po prostu duży support, który zajmuje się tym, żeby po prostu Wam odpisywać i Wam pomagać. Dużo osób z tego nie korzysta, a po prostu jako jakby klienci Fortnite'a mamy do tego prawo, no i warto po prostu tym supportem się zainteresować, gdyż oni Wam pomogą. Co musicie zrobić, żeby napisać do Epic Games? Już Wam tłumaczę, teraz podam Wam całą instrukcję, jak to robić. Jest to banalne i teraz po prostu ja tutaj nie będę może tego pokazywał, bo tutaj nie ma bardzo co pokazać, tylko uważnie posłuchajcie. Pierwsze co robicie, wbijacie sobie na neta i wyszukujecie sobie Epic Games Support. Wpisujecie Epic Games Support i po prostu sprawdzacie sobie tam, nie wiem, pierwsze, no to prawdopodobnie będzie pierwsza strona, u mnie jest pierwsza, być może jak macie tam jakąś inną przeglądarkę, nie gdzieś dalej, szukajcie po prostu Epic Games Support. Wchodzicie sobie na stronkę i tam powinniście mieć po prostu taki formularz, ewentualnie do wyboru, jaką kategorię, jaki problem ma kategoria, czyli po prostu wybieracie sobie na przykład tam, że Fortnite, no i na przykład problem z grą, czy tam z walutą, coś w tym stylu, którą chcecie kategorię, to i tak tam większego znaczenia tak naprawdę nie ma, bo i tak ktoś wam to na pewno odpowie, ewentualnie skieruje do innego działu. Także wybieracie sobie kategorię Fortnite'a, no i potem powinien Wam wyskoczyć taki formularz, gdzie po prostu piszecie do nich wiadomość. Dużo jest pytań właśnie Kamstar, czy na przykład napisać po polsku, po angielsku, gdzie napisać, no to właśnie gdzie napisać Ci odpowiedziałem, czyli po prostu na głównej stronie Epic Games. No a czy możesz napisać po polsku? Tak, tam po prostu wybierasz sobie, w jakim języku chcesz pisać, masz tam całą masę języków, tam masz właśnie też angielski, masz też polski, także wybierasz sobie, który ci łatwiej, możesz spokojnie pisać w języku polskim i po prostu piszesz do nich takiego jakby maila. No i co napisać w tym mailu? No po prostu piszesz to, że tam witam serdecznie, no i na przykład piszesz, że kupiłeś ratowanie wtedy i wtedy, no i dlaczego na przykład nie otrzymałeś tych V-dolców i wtedy na twojego maila, który tam podasz, ewentualnie na którym masz zrobione konto, Epic Games udzieli Ci odpowiedzi i po prostu na swojego maila dostaniesz wiadomość od Epic Games, nie wiem, po paru godzinach, po jakichś tam, nie wiem, paru minutach, czy na przykład po jakichś tam paru dniach i będziesz miał po prostu wszystko wytłumaczone. Tutaj od razu właśnie Ci mówię, że warto z tego skorzystać, no bo tak naprawdę ja jestem na przykład youtuberem, który Nie ma jakby z Epic Games za dużo wspólnego. Jedyne co to, że właśnie tutaj jakoś coś tam się sam nakad zorientuje, ale taki pracownik Epic Games ma na przykład właśnie dostęp normalnie do właśnie swojego konta, do jakichś tam rzeczy swojego konta i on ci na przykład może sprawdzić, dlaczego tych V-dolców nie otrzymałeś, czy jest to jakiś błąd. No i czy jest szansa, że napiszesz do Epic Games, na przykład oni dadzą ci V-dolce? Tak, jest taka szansa, dlatego że tak jak kiedyś mówiłem, może być tak, że po prostu coś się im zepsuło, coś się zbagowało i po prostu na przykład on ci, taki pracownik właśnie ręcznie przyzna te V-dolce, czy po prostu jakoś tam zgłosi to gdzieś dalej i oni ci właśnie to dadzą, czy jakąś rekompensatę ci dadzą, dlatego że jak wiemy, błędy się w grach zdarzają i nie jest to jakby nic takiego niespodziewanego i być może akurat właśnie nie dostałeś przez jakiś tam błąd V-dolców. Ja na przykład w pewnej grze miałem kiedyś tak bardzo często, że po prostu nie dostawałem jakichś tam rzeczy i też zawsze musiałem pisać i na przykład mi przyznawali ręcznie, także ja bym oczywiście spróbował. Jeśli po prostu napiszesz do nich, nekat okaże się, że twoje konto nekat się nie kwalifikuje, bo nie wiem, za późno kupiłeś, czy czegoś tam nie zrobiłeś, no to on ci po prostu odpisze taki pracownik, że niestety nie ma takiej możliwości, coś tam nekat właśnie, gdzie ten problem jest, typu, że nekat kupiłeś za późno to ratowanie, no i będziesz miał jasną sprawę, także zrób to, dlatego że napisanie do Epic Games, jeśli, ale pamiętaj, że właśnie żeby pisać, jeśli jesteś 100% pewny, że wszystko jest ok, no to po prostu jest, nie wiem, 5-10 minut, tak naprawdę 2-3 zdania napiszesz i tyle i masz jasną odpowiedź i na pewno da ci to więcej niż właśnie na pytanie się mnie czy innych streamerów na live'ach, czy właśnie jak tam kupiłeś któregoś jakąś tam konkretną lamę, no to czy po prostu ci pomoże. Dlaczego nagram ten odcinek też? Dlatego, że po prostu raz dużo osób nie wie, jak załatwić tą sprawę, nie wie właśnie jak wygląda sprawa z tymi V-dolcami, jak chcą je otrzymać. Także tutaj mniej więcej wytłumaczyłem to. No i druga sprawa też po prostu mam bardzo, ale to bardzo duży spam po prostu. Nawet właśnie na Instagramie dużo osób już mi pisze, na Discordzie, jak po prostu V-dolce odebrać, że właśnie mi się nie naliczają, a ja też, jak wiecie, no nie za bardzo mam możliwość każdemu pomóc, każdemu, nie wiem, odpowiadać na przykład, no bo tak jak mówię, ja sam dokładnie nie wiem, ja raczej tylko przekazuję te informacje, które znalazłem w necie, bazując też właśnie na innych graczach, a tak naprawdę techniczne rzeczy może wam tylko Epic Games sprawdzić, sprawdzając wasze konto, także zachęcam do kontaktu z Epic Games. No i podsumowując, pierwsze co, jeśli nie dostałeś V-dolców, sprawdź, czy 25 stycznia 2019 miałeś już wcześniej jakby ratowanie, jeśli nie, no to po prostu się nie kwalifikujesz prawdopodobnie. Pamiętaj, żeby też sprawdzić właśnie, jakby poczekać, zaloguj się do gry, sprawdź, czy właśnie nie dostałeś tych V-dolców, jeśli nie dostałeś, to po prostu poczekaj te parę dni, graj normalnie, jeśli nie dostaniesz ich, no nie wiem, ja bym sobie taki termin gdzieś do poniedziałku, niedzieli wyznaczył, jeśli nie dostaniesz ich, no to wtedy pisz na support, żeby napisać na support, wpisujesz Epic Games Support i po prostu wbijasz na główną stronę Epica i do nich piszesz i to jest tak naprawdę wszystko. Jak widzicie, jest to mega, mega proste, nie ma tutaj żadnych naprawdę zawirowań. I od razu powiem, dlaczego nie pokazałem na przykład jak napisać do Epica, no bo to też nie róbmy sobie żartów, jest to po prostu no wpisanie do Google to samo co nie wiem, wpisujecie na przykład YouTube Kamstar, żeby mnie wyszukać, tylko Epic Games Support wpisujecie i tam wybieracie po prostu kategorię Fortnite i piszecie. Jest to to samo tak naprawdę, tylko tyle, także też tutaj nie ma sensu tego pokazać, no bo nie ma czego, także mam nadzieję generalnie, że wam pomogłem. Dajcie znać właśnie, czy wy odebraliście V-dolce, czy jeszcze właśnie wam nie, jakby nie doszły te V-dolce, czy na przykład wy się nie kwalifikujecie. Pamiętajcie, że to ratowanie też musicie mieć i też dużo osób mi mówi Kamstar, bo to jest niesprawiedliwe, że trzeba mieć ratowanie czy coś. Od razu ci powiem, no że jest to po prostu rekompensata dla graczy ratowania, nie jest to jakaś, nie wiem, nagroda dla osób grających w Fortnite, tylko jest to dla graczy Fortnite ratowanie świata rekompensata za to, co tam ostatnio się zrobiło. No jest to rekompensata tak naprawdę dla osób właśnie z Ameryki, aczkolwiek po prostu postanowili dać każdemu nagrodę, także no niestety, jeśli nie kupiłeś ratowania sobie kiedyś, no po prostu żałuj, no i na to też nic nie zrobisz. I jeszcze takie jedno ważne pytanie, mam też bardzo duży spam z tym właśnie Kamstar, a czy jeśli teraz kupię lamę, to dostanę 1000 V-dolców? No nie dostaniesz, dlatego że nawet biorąc na logikę po prostu, no jeśli kupiłbyś lamę za 50 V-dolców na przykład teraz, to miałbyś dostać w ramach rekompensacji 1000, no raczej nie za bardzo, raczej tak nie działa, także tutaj od razu mówię, no nawet jeśli kupicie teraz lamę, to tych V-dolców nie dostaniecie czy coś, no bo to jest po prostu wstecz, po prostu to jest działa wstecz, także no nie teraz, jakby nie jest to promocja, że kup lamę za 50 V-dolców, dostaniesz 1000, tylko to jest raczej rekompensata za to, co tam się wydarzyło, także no niestety takich aż tutaj czarów nie ma. No i tak jak mówię, ja już nie będę przedłużał, troszeczkę za długi mi tak wyszedł ten materiał, ale mam nadzieję, że może wam się chociaż przyjemnie siedziało, dajcie znać w komentarzach, a już nie przedłużam, także do następnego, trzymajcie się, wszystkim siema!